Cześć. Dziś ciekawy temat: karasie na tenkarę. Czemu karasie? Występują praktycznie w całej Polsce. Możemy je spotkać w stawach w Bieszczadach, możemy je spotkać w różnych zbiornikach koło Szczecina, na Mazurach, pod Warszawą, w Krakowie. Czasem wystarczy mała sadzawka parkowa, czasem mamy do dyspozycji większe jeziora. Tych karasi w Polsce jest w różnych wodach mnóstwo. Po drugie, są idealne rozmiarowo do tenkary. To są często ryby kilkunasto, dwudziestoparocentymetrowe na taki delikatny zestaw. Idealne. Już karaś taki, który będzie miał dwadzieścia do dwudziestu pięciu centymetrów, powiem Wam, że taką delikatną wędkę do tenkary potrafi przetestować. No i Janek ma dublet na tenkarę, posłuchajcie. O, jeden spadł, dwa karasie, jeden na suchą muchę, drugi na nimfkę. Dwie naraz. Brawo Janek, no mówiliśmy, że może się dublet trafić i jest. Próbuj następny dublet w takim razie. No dublet to już trudniej na tenkarę wyciągnąć, co?
No, jeden mi spadł.
Hmm. Ale że mówię, że mocniej ciągną, nie?
A, tak, tak.
O, i teraz mamy wzdręgę. Na, na suchą czy na Parkinsona?
Na Parkinsona.
O, proszę. No, czyli te dwie muszki też mają sens. Czasem.
Kleszczyki by się przydały.
A już ci dam kleszczyki. Proszę bardzo.
Ja tu dziś przygotowałem takiego małego godardzika, haczyk z krótkim trzonkiem, czternastka. No i stosuję go zarówno jako suchą muchę, jak i do zestawu z dry dropperem. Druga mucha to nieduży Parkinson. Leciutka główka, haczyk szesnaście, osiemnaście. Również bardzo fajnie się ta mucha sprawdza. No a ten Parkinson potrafi tutaj zdziałać naprawdę cuda czasem. Można złowić różne gatunki ryb, a na tą suchą muszkę, no jeśli nie ma efektów, czasem można rzucić parę kawałków chleba na powierzchnię, no i bywa, że uda nam się te karasie do powierzchni sprowadzić i je tam czymś zainteresować. Trzecia zaleta karasia. Możemy je łowić na suchą muchę, możemy je łowić na mokre małe muszki, możemy je łowić również na nimfę. Ja dzisiaj próbowałem początkowo suchej muchy, potem jak na tą suchą muszkę trochę słabiej zaczęły reagować, to założyłem dry droppera, dowiązałem małą nimfkę Parkinsona, no i też parę ryb się udało złowić. Chwilowo przestały brać z powierzchni, no i zastosowałem metodę znaną Wam już z naszego filmu dry dropper. No i w lekkim Parkinsonku karaś zagustował. Pora go wypuścić. Także te karasie są naprawdę fascynujące, idealne do łowienia na tenkarę. Każdy z Was gdzieś znajdzie łowisko z karasiami. Naprawdę zwykle w promieniu kilku, kilkunastu kilometrów, <laughs> nawet w Łodzi, czy w jakichkolwiek innych takich wędkarskich, trudnych miejscach, gdzie tych akwenów nie ma zbyt wiele, to tam również możemy znaleźć karasie. Czasem to są nawet stawy przeciwpożarowe i z powodzeniem możemy tam wyjść z tenkarą, włożyć wędkę prawie do kieszeni, parę muszek do drugiej kieszeni i możemy się cieszyć naszą pasją, łowiąc naprawdę fajne ryby. A że czasem trafi się karaś, który będzie miał pół kilograma, a może i kilogram, no to to już będzie prawdziwe wyzwanie i, i tego Wam życzę. Pozdrawiam, zapraszam do subskrypcji naszego kanału Salar Fly Fishing.